Witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku na kanale Zakazany Ogród. Dziś 7 wyjątkowych róż pnących, które czarują, są zjawiskowe, pachnące i przepiękne. Jak wiecie, mój ogród jest bardzo różanym ogrodem. Mam w nim ponad 300 róż, ale być może jeszcze się nie chwaliłam, że ponad 20 to są róże pnące. Postanowiłam zrobić dla Was dwa odcinki i jest to pierwszy z tych dwóch odcinków, w którym przedstawię 7 róż pnących, ponieważ mam taką listę 14 fantastycznych róż, które chciałabym Wam pokazać. Ponieważ się ściemnia, zabieram Was do ogrodu i myślę, że ten wieczorowy urok jeszcze bardziej pokaże te cudowne róże. Ten niesamowicie pachnący gigant tutaj to róża wspomnienia lata. Gdy kupiłam ją, kupiłam ją po prostu jako różę pnącą i szczerze mówiąc nie spodziewałam się, że to będzie wspomnienie lata. Dopiero Wy, kochani widzowie, powiedzieliście mi, że najprawdopodobniej to jest ta róża i gdy ona kwitnie już teraz obficie i pachnie, jestem pewna, że to jest właśnie ta odmiana. Jest to cudowna polska odmiana róż, którą wyhodował Łukasz Rojewski, więc jest to dla mnie niesamowita bajka i powiem Wam, że gdy tu siedzę, zapach jej jest nie do opisania. To nie jest cytrusowy zapach. Ten zapach jest taki lekko egzotyczny, lekko orientalny, ale też świeży. Nie jest mdły. Może też fakt tego, że u mnie jest ona na brzegu tarasu, powoduje, że jest lekka przewiewność. Byliście bardzo zaskoczeni, gdy na Instagramie pokazałam Wam tą różę ze względu na jej rozmiar, ponieważ ona u mnie pnie się praktycznie, no myślę, że na 1,80 m tutaj do góry. I teraz ja Wam powiem mój trik, co zrobiłam, że ta róża tak wysoko się pnie. Ja w tym roku po prostu machnęłam ręką i w ogóle nie przycięłam. Praktycznie przycięcie jej to było przycięcie tylko i wyłącznie starych kwiatostanów. Był to mój test, ponieważ ona bardzo gęsto rosła, ale nisko i przeszkadzało mi to, więc stwierdziłam, że tym razem pozwolę jej zostawić takie długie pędy, delikatnie je przygnę i zobaczymy, co się stanie. No i jestem oczarowana.
Jeśli marzy Wam się kolejna wyjątkowa róża, która będzie powtarzać kwitnienie, to Louise Odier jest klasykiem francuskich róż. Jest to historyczna róża, piękna, o intensywnie różowym kolorze i nie bez powodu porasta właśnie tą bramę wchodzącą do mojego ogrodu. Róża Louise Odier nie tylko niesamowicie pachnie, przepięknie kwitnie, ma taki wręcz idealny odcień różu, ale jest również różą jadalną, doskonale nadającą się na przetwory. Róża ta powtarza kwitnienie, jednak trzeba ją ogławiać i każde kolejne kwitnienia nie będą tak obfite. Na kanale spotkałam się z komentarzami, że nie w każdym ogrodzie ona powtarza kwitnienie. Z tego, co ja zauważyłam, ona najlepiej powtarza w miejscach, w których jest słonecznie i faktycznie została wcześniej ogłowiona. U mnie to drugie kwitnienie nie jest tak obfite. Teoretycznie powinny być nawet 3 takie kwitnienia, ale u mnie tego trzeciego jakoś za bardzo nie widzę, ponieważ ta brama, mimo tego, że jest wystawiona w miejscu słonecznym, to jednak ma część taką też zacienienia. Natomiast jest absolutnie błoga, romantyczna. O rany, ja dziś znów mówię, że romantyczna, ale przy tych różach naprawdę można odpłynąć. Czy Wy to widzicie? I tutaj mamy różę pnącą numer 3. Już Wam pokazywałam, jak w tym roku ona ozdobiła moją choinkę. Ta róża jest posadzona z drugiej strony. Jest posadzona w całkowitym cieniu. Puściła pędy, które bardzo mocno przeszły na tą stronę i powiem Wam, że zostawiłam to w ten sposób, ponieważ to jest znowu choinka, która jest przy tarasie, więc ta róża wieczorem wygląda fantastycznie. Róża pnąca New Dawn, bo o niej mowa, jest genialną różą pnącą także w miejscach, gdzie jest cień. Jest bardzo silnie rosnącą różą, dlatego warto wybrać jej dobrą podporę. Natomiast zauważyłam, że pierwsze 2 lata nie daje takiego show, nie daje takiego efektu, jaki daje właśnie w trzecim roku. I tu właśnie jest trzeci rok tej róży. Tak jak widzicie, myślę, że jest spektakularna. Osobiście uwielbiam ją nie tylko za tą jej mocną żywotność i za to, że też świetnie rośnie w cieniu, ale też właśnie za to, że ma piękne kwiaty. One są pastelowe, białe, z lekkimi przebłyskami różu. I co ciekawe, jak jest w pąkach, to jest tak naprawdę każdy pąk mocno różowy. Róża numer 4 to jedna z najczęściej polecanych róż pnących. Gdy na różnych grupach ludzie zadają sobie pytanie, bez jakiej róży pnącej nie wyobrażasz sobie ogrodu, wiele osób poleca właśnie ją i jest to róża Eden Rose. Ja tą różę uwielbiam ze względu na jej bardzo gęste wręcz rajskie główki kwiatów, które są Niesamowite, piękne, cieniowane na zewnątrz, powiedziałabym lekko limonkowe, wchodzące w biel, w środku różowe. Po prostu dla mnie jest to idealny kwiat róży. Natomiast będę ją szczególnie kojarzyć z Agą z Pastel Garden, ponieważ nie wiem, czy pamiętacie, ale 2 lata temu mieliśmy taki wspólny odcinek z pocztą kwiatową, gdzie robiliśmy sobie niespodziankę. Miałyśmy wybrać dla siebie nawzajem jedną różę pnącą i jedną różę rabatową. Ona i ja wybrałyśmy tą samą różę i tą samą różę sobie wysłałyśmy i to właśnie była róża Eden Rose. Więc moja pierwsza Eden Rose pojawiła się w ogrodzie właśnie od Agi, później dokupiłam kolejne i tych róż mam kilka. Są to róże, które świetnie się nadają na obeliski, ponieważ ta róża dorasta do około 1,5 metra wysokości, więc nie będzie bardzo ekspansywna, nie będzie intensywnie porastać nam dużych pergoli, ale jej urok będzie cudowny i będzie fantastycznie wyglądać właśnie na kratkach, na obeliskach. Żeby pokazać Wam kolejną różę, czyli różę numer 5, tym razem będzie to Rambler. Wzięłam Was przed wejście do mojego domu, które zawsze przeze mnie jest na tym kanale ogłaszane jako jedno z najbardziej zacienionych miejsc i dlatego zdecydowałam się tą różę tutaj posadzić. Są tu wręcz 3 takie róże i wiosną już widziałam, że powinnam jednak je albo rozsadzić, albo gdzieś ze sobą zabrać, być może na farmę. Jednak zostawiam je i jest to pierwszy rok, w którym one kwitną. Jest to róża Paul's Himalayan Musk. Róża, która kwitnie raz, kwitnie długo, intensywnie. Jej kwitnienie zaczyna się końcem maja, początkiem czerwca i trwa zwykle do końca czerwca, w zależności od pogody. Im więcej takiego półcienia macie, tym dłużej będzie kwitła, ale ja Wam zaraz pokażę tą różę z drugiej strony. Tak jak powiedziałam, tu są 3 sadzonki, więc ja tutaj po prostu przesadziłam, ale ja nie wierzyłam, że w tym miejscu mi się coś przyjmie. Natomiast róża Paul's Himalayan Musk jest taką różą, która przyjmuje się wszędzie, rośnie ekstremalnie duża. Jest praktycznie taką prawie że bezkolcową różą, aczkolwiek ma kolce, więc nie myślcie, że nie. Natomiast jest przepiękna, jest jak taki, jest jakby oblepiona malutkimi koralikami, ponieważ jej główki myślę, że mają około 3 cm. Pokażę Wam ją zaraz z drugiej strony, jak ona przechodzi przez ogrodzenie. Słuchajcie, jestem u nas pod ogrodzeniem właśnie na zewnątrz naszego domu. Tak ta róża wygląda, zobaczcie. Ja myślę, że spokojnie mogłabym je trochę rozsadzić, aczkolwiek myślę, że w takim stanie, jak one są, będzie to ciężkie. Kusi mnie bardziej nawet po prostu dokupienie ich tak, żeby szły przez całe ogrodzenie, ale zobaczcie, no bardzo, bardzo duży obszar tego ogrodzenia one zajęły, także ja jestem w ogóle zachwycona i codziennie, gdy jadę do domu, to absolutnie sama się oglądam za tym efektem.
Róża numer 6 to absolutnie róża, którą każdy powinien znać. Myślę, że jest faworytką w wielu polskich ogrodach i jest to róża Laguna. I zobaczcie, specjalnie Was znów wzięłam przed mój dom, ponieważ ta róża za ogrodzeniem tutaj rośnie. I co ciekawe, to nie jest ta róża, która jest przy wejściu do mojego domu. A jak wiecie, przy wejściu do mojego domu jest róża pnąca, którą kupiłam kiedyś po prostu w dyskoncie spożywczym jako no name. Ma identyczny kolor, ale tamta nie pachnie i radzi sobie w cieniu. Natomiast tu też mamy, może z tej zewnętrznej strony, jak już te pędy wyrastają, jest słońce i to dosyć intensywne, ale z tej drugiej strony, gdzie jest cień od domu, jest naprawdę mało tego słońca, więc ta róża 3 lata również, nie, przepraszam, tutaj to chyba nawet 5 lat, 5 lat rosła i w zeszłym roku miała jakieś takie malutkie po prostu pąki, coś tam zakwitła, ale w ogóle nie spodziewałam się efektu tej róży, a wygląda fantastycznie. Ja Wam zaraz pokażę ją na pergoli w ogrodzie, ponieważ tej róży mam 3 sadzonki w ogrodzie ze względu na jej kolor, ze względu na to, że ona kwitnie całe lato i jest absolutnie cudowną różą. I tu specjalnie Was wzięłam z drugiej strony, żebyście jeszcze zobaczyli, jaki ona ma pęd, bo to wszystko idzie z jednego jej pędu, zobaczcie, i jakie ona ma zacienienie. To jest wręcz niesamowite, jak ogromny wigor ma ta róża. Coś cudownego. I teraz zobaczcie, tu możecie zobaczyć lagunę z obydwu stron tej pergoli. Z tej drugiej strony ma kolejne trudne warunki, ponieważ mamy tam skarpę i to taką skarpę, z której <laughs> naprawdę wszystko spływa i radzą sobie tam głównie trawy ozdobne. Naprawdę laguna jest gigantką. A tu właśnie widzicie, jak porasta tą stronę. Z tej strony zdecydowanie lepiej sobie radzi, ponieważ tu ma no tak lepiej ściółkowaną glebę, więcej kompostu. Ja myślę, że w kolejnym roku dopiero będzie powalająca. Zresztą ona jeszcze w pełni nie zakwitła. To są dopiero jej pierwsze pąki. Zresztą zobaczcie, jak dużo pąków kwiatowych jeszcze tutaj się zbiera do kwitnienia. I powiem Wam, że tylko obserwuję, czy glicynia, którą tutaj mam, przypadkiem jej nie stłamsi. Ale zobaczymy, jak mi się to uda tutaj okiełznać. <laughs> Jak mi się nie uda, to będzie przesadzanie, ale na pewno nie tej róży. Prędzej glicynii. Laguna jest zdecydowanie moją faworytką. Robi się coraz ciemniej, więc zabieram Was do róży numer 7. Jeżeli oglądacie mój kanał regularnie, możecie się domyślić, która to będzie róża, ponieważ jest na tej pergoli.
Róża numer 7 to John Davis i myślę, że to jest szczęśliwa siódemeczka. John Davis jest różą kanadyjską, więc jak widzicie, dziś przeszliśmy przez róże francuskie, angielskie, no i doszliśmy nawet do Kanadyjek. I ja zawsze powtarzam na kanale, że bardzo polubiłam róże kanadyjskie ze względu na to, że one są niezwykle wytrzymałe i znoszą trudne warunki atmosferyczne zimą. Te róże przeważnie wytrzymują do minus 30 stopni, są też mocno mrozoodporne. Ja nie mam praktycznie żadnych uszkodzeń pędów po zimie. No ale niesamowite jest też to, że kwitnie cały czas. Ta róża ma odświeżający kolor płatków. Jest to taki róż leciusieńko neonowy, ale jednocześnie pastelowy. Trochę kojarzy mi się z supertunią Bubble Gum, którą mam na tarasie i świetnie się też z nią komponuje, więc myślę, że gdyby się pokusić o tą różę w donicach tarasowych, to może być też świetny efekt, aczkolwiek przyznam Wam, że nie próbowałam, ponieważ wydaje mi się, że ze względu na jej wigor potrzebowałaby naprawdę dużej donicy. U mnie jest ona w ten sposób przygięta, więc nie porasta jeszcze pergoli. Słyszycie moje kaczki? <laughs> Przyszły na kolację. Więc nie porasta pergoli jeszcze tutaj górą, ale myślę, że w przyszłym roku będę musiała to trochę zmienić, bo dzięki temu zagięciu wiosną pędów w poziomie ona puściła bardzo dużą ilość bocznych pędów, na których kwitnie, ale jest tutaj gęsto, a górą mam troszeczkę łyso, ale z drugiej strony, po drugiej stronie tej pergoli mam też różę New Dawn, o której już Wam mówiłam przy choince, więc myślę, że z czasem może New Dawn pięknie dojść do tej róży i zrobić też fajny efekt cieniowania, który, jak wiecie, ja bardzo lubię na moich pergolach. I w zasadzie dwie z moich takich największych pergoli to są pergole, przy których mam właśnie taki efekt ombre w postaci innego cienia róży po lewej stronie, a innego po prawej. Zobaczcie, kaczki wieczorem polują na ślimaki, co mnie bardzo cieszy, więc te odgłosy, które tu słyszycie, to są nasze biegusy. Moi drodzy, powoli się już ściemnia, więc dzisiejszy odcinek dobiega końca. Jak powiedziałam na początku tego filmu, jest to pierwsza część, więc jest to wyjątkowa siódemka, ale kolejna siódemka będzie równie wyjątkowa. Czekam, żeby wszystkie zakwitły, więc mam nadzieję, że zasubskrybujecie ten kanał, jeżeli jeszcze go nie subskrybujecie i koniecznie wejdziecie na playlistę różaną, ponieważ jak wiecie, <laughs> tych róż u mnie jest sporo, ja je uwielbiam i chętnie dzielę się poradami na temat róż, ich odmian, a także pielęgnacji. Dziękuję Wam za dzisiejszy odcinek. Jestem bardzo ciekawa, które z tych róż macie w swoim ogrodzie, które zakupiliście ze względu na moje polecenia, bo wiecie, że ja uwielbiam polecać właśnie takie róże, które świetnie się sprawdzają. No i cóż, do zobaczenia w kolejnym odcinku.